A jak
A ja jestem oburzony.
B jak
Biedroń.
C jak
Czy z tego, że wpłynął podatek?
D jak
Drodzy rodacy, wypowiadam oficjalnie wojnę Polskiej Rzeczypospolitej oraz Iranowi.
E jak F jak
Eliminacji partii. Farsa, to jest jakieś nieporozumienie.
G jak
500 plus.
H jak I jak
Wiadomo już było, że ten program będzie klapą.
J jak
Jezus Maria.
K jak
Kondominium niemiecko-rosyjskim pod żydowskim zarządem powierniczym.
L jak
Likwidację zakazu handlu w niedzielę.
M jak
Mam do wygłoszenia właśnie ekspoze klasowe.
N jak
Nowoczesna jest kaput.
O jak
O właśnie. <laughs> Przejdę to do końca.
P jak R jak
Różne zawirowania w organizmach ludzkich. Tych nauczycielskich też.
S jak
Socjalizm nie powinien się rozpowszechniać.
T jak
Tela.
U jak W jak
US. Włączaj TVPiS! Włączaj, włączaj, włączaj prezydencie.
Z jak.
Zniszczenie świata.